Wiemy już, że LG uśmierciło swoją serię G, zastępując ją zbliżającym się Velvetem. Czy taki sam los czeka serię V? Jeszcze nie wiemy, ale najnowszy reprezentant tej serii, czyli LG V60 ThinQ 5G, mam właśnie o tutaj i zapraszam Was do jego recenzji. Pozwólcie, że będę na ten telefon po prostu mówił LG V60 i nie będę używał tej śmiesznej, długiej nazwy, której brakuje tylko Pro, Plus i Turbo do pełni szczęścia. Skoro już o szczęściu mówimy, to jeżeli szukacie naprawdę wielkiego telefonu, to V60 Was uszczęśliwi. Telefon ten jest większy nawet od Galaxy S20 Ultra. LG przekracza magiczne 200 gram wagi i to zauważalnie, bo aż o 14 gram, ale jakoś tego nie czuć. Czy to zasługa tego, jak rozkłada się waga, czy może konstrukcji telefonu? Tego nie wiem, ale nawet przy dłuższych posiedzeniach nie męczyłem się z tym telefonem. Nie męczyło mnie też patrzenie na V60, bo jest to bardzo elegancki smartfon. Bardzo kanciasty i dość mocno odstaje od obecnych trendów, ale mi przypadł do gustu. Ciemnoniebieskie szkło z zagięciami na bokach, które łączy się z metalowymi bokami, nie wygląda krzykliwie, ale gustownie. Największy plus LG należy się za moduł aparatów, który nie wygląda jak osobne urządzenie przyklejone do tyłu obudowy, a jedynie lekko odstaje ponad szkło. Front V60 też nie idzie z najnowszymi trendami, ale w tym przypadku to niestety bardziej minus niż plus. Ten wielki 6,8 calowy wyświetlacz jest otoczony dość sporymi ramkami, a wcięcie na selfie, choć zostało obecnie wyparte przez dziurki, tutaj mi przeszkadzało z innego powodu. Z jakiego? Jest bardzo proste i mocno wcina się w ekran. Przypomina bardziej pierwsze wcięcia z Essentiala, a osobiście wolę wcięcia w kształcie łezki. A jak sprawuje się sam wyświetlacz? Ten OLED obsługuje HDR 10, ma naprawdę dobrą jasność maksymalną i prawie że nie można mu nic zarzucić. Nie można by było mu nic zarzucić, gdyby LG V60 istniał w idealnej próżni bez innych telefonów. Bo widzicie, ten smartfon kosztuje 4299 zł, a ekran mimo swoich rozmiarów ma rozdziałkę tylko Full HD+. W codziennym użytkowaniu tego nie odczuwałem, ale skoro konkurencja może lepiej, to dlaczego LG nie? I przede wszystkim odświeżanie na poziomie 60 Hz. Szkoda, że LG tutaj się nie postarał chociażby o skok nawet nie do 120, ale do 90 Hz, który znacząco poprawia komfort użytkowania. Komfort, który poza tym jedynym minusem stoi na najwyższym poziomie. Codzienne korzystanie z LG V60 było po prostu przyjemne i nie powinno to dziwić. Po pierwsze, w końcu telefon kosztuje tyle co inne flagowce, a po drugie, bo jest napędzany Snapdragonem 865 wspomaganym 8 GB RAMu. Pamięci na nasze dane mamy tutaj 256 GB, niestety UFS 2.1, a nie 3.0, które rozszerzycie kartami pamięci. Całość pracuje pod kontrolą najnowszego Androida 10 z nakładką od LG, której wielu zarzuca już trochę leciwy wygląd, A mi nawet odpowiadała. Ciemny motyw jest tutaj dobrze obsługiwany, mamy Always on Display, a dodatkowych funkcji jest od groma i ciut ciut. Tylko jedna rzecz mi przeszkadzała. Mimo tego, że po ściągnięciu paska powiadomień w dół wszystkie szybkie ustawienia są ładnie na samym dole w zasięgu palca, tak na ekranie głównym nie ma gestu szybkiego ściągnięcia tego paska, więc tak czy siak musimy się nagimnastykować, żeby palcem tam do góry sięgnąć. Nagimnastykować nie musimy się natomiast, żeby przeżyć dzień na jednym ładowaniu, bowiem potężne 5000 mAh ogniwo zamontowane w V60 podczas moich testów pozwalało zasilić ten ogromny ekran przez prawie 6,5 godziny przy ponad 30 godzinach bez podłączenia do ładowarki. Dla niektórych może to nie być wcale taki niesamowity wynik, ale pamiętajmy o tym, że ten LG jest naprawdę duży, a ponadto żadne powiadomienie nigdy mnie nie ominęło. V60 w przeciwieństwie do wielu chińskich telefonów, które wyciągają dłuższy czas pracy na baterii, nie ubija wściekle aplikacji w tle. Patrząc na tył V60 mogłoby się wydawać, że dostajemy więcej niż dwa aparaty. Niestety rzeczywistość jest inna. Mamy tutaj tylko standardowy 64-megapikselowy obiektyw i 13-megapikselowy ultraszeroki, więc jak widać LG całkowicie zrezygnował z teleobiektywu, ale teoretycznie mamy tutaj jeszcze jeden aparat, ale jest to po prostu czujnik głębi TOF. To jakie są zdjęcia z LG-ka? Aż i tylko dobre. W ciągu dnia z obiektywów uzyskamy szczegółowe zdjęcia z dobrze odwzorowanymi kolorami. Z tego powodu zdjęcia nie wyglądają tak zjawiskowo jak na przykład z innych telefonów, które mocno przerabiają zdjęcia w postprocesingu. Mimo czujnika TOF, cyfrowemu rozmycia tła zdarzało się popełniać błędy, a dużo gorzej sytuacja ma się po zmroku. Niestety, ale tutaj nawet tryb nocny, który na moje oko w V60 tylko wydłuża naświetlanie bez jakiejś inteligentnej stabilizacji, nie pomaga. Tutaj LG wypada gorzej niż konkurencja w tej samej, a nawet niższej cenie. Co do filmów, to V60 pozwala na nagrywanie nawet w 8K, ale mnie bardziej przypadła do gustu możliwość nagrywania wideo w manualu i opcja, którą LG nazywa Voice Bokeh.
Więc teraz nagrywam film i mam włączone bokeh głosowe, ale mam przestawione je nie na mój głos. Słyszycie w tle suszarkę. Przestawmy teraz na mnie. No i powinno być słychać różnicę, nie dramatyczną, ale różnica powinna być. No i tak właśnie w LG V60 działa bokeh głosowe.
Czego jeszcze nie powiedziałem o V60, a wypadałoby chociażby o tym napomknąć? O certyfikacji IP68, wsparciu dla 5G, ładowaniu bezprzewodowym, zarówno zwrotnym, czytniku linii papilarnych ukrytym w wyświetlaczu, który choć nie jest najszybszy z tych czytników, z których już korzystałem, tak sprawował się poprawnie, opcjonalnym pokrowcu z drugim ekranem, którego niestety nie dostałem do testów, no i przede wszystkim o gnieździe słuchawkowym. LG V60 jest chyba jedynym flagowcem, aż do pojawienia się nowego Sony, który oferuje to gniazdo. Ponadto Koreańczycy nie rezygnują z tego, co ich zawsze wyróżniało, czyli 32-bitowego quad DAC-a. Nie jest to coś, co mnie szczególnie kręci, do życia bez jacka się przyzwyczaiłem, ale wiem, że jest wielu z Was, dla których gniazdo słuchawkowe w połączeniu z tym przetwornikiem to będzie główny powód, żeby kupić ten telefon. Podsumowując, LG V60 to bardzo dobry telefon, z którego naprawdę przyjemnie korzystało mi się przez ten cały okres testów.
Jednakże cena 4299 zł połączona z tymi niby małymi, ale jednak dość dokuczliwymi brakami, jak niższym odświeżaniem ekranu, pamięcią UFS 2.1 i tylko dobrym aparatem, no zniechęciłaby mnie do zakupu tego telefonu. Więc dla kogo może być LG V60? W pełnej cenie dla osób, którym zależy na tym gnieździe słuchawkowym i na tym przetworniku hi-fi. Jeżeli szukacie takiego telefonu, no to chyba pozostaje Wam brać ten telefon albo ewentualnie starsze LG-ki. I dla kogo jeszcze? No w zasadzie tylko dla osób, które poczekają, które są cierpliwe i poczekają, aż stanieje LG V60, bo jeżeli ta cena spadnie no, w okolice maks 3000 zł, to myślę, że będzie to świetny wybór. A co Wy myślicie o LG V60? Dajcie znać w komentarzach. A teraz dzięki za uwagę, trzymajcie się. Cześć!